Cześć, z tej strony Beata i zapraszam Cię dzisiaj na praktykę, która może być dla Ciebie takim dobrym momentem na odpuszczenie i powrót do siebie w chwili, kiedy czujesz, że przechodzisz przez trudny okres, kiedy masz dużo stresów, dużo napięć, kiedy czujesz, że Twoje ciało potrzebuje odpocząć albo po prostu masz gorszy dzień. Rozłóż matę, znajdź przestrzeń dla siebie. Zachęcam do tego, żeby przygotować sobie poduszkę albo wałek, swój ulubiony koc, jeśli taki masz. Ale też może zrobisz wokół siebie klimat, na przykład rozpalisz ulubioną świecę albo rozpylisz ulubiony zapach. Ja takie mam. Moim faworytem jest Laboratorium Dobrego Nastroju, więc uwielbiam ich mgiełki. I jak już sobie przygotujesz taką przestrzeń, to zajmij wygodne miejsce. Przygotuj swoją poduszkę, swój wałek, albo jeśli nie masz, to nie jest to konieczne, możesz z niej zrezygnować. Ułóż poduszkę wzdłuż maty, a następnie ustaw ciało tak, żeby koniec wałka poduszki znalazł się tuż przy Twojej kości krzyżowej. Połącz ze sobą podeszwy stóp. Jeśli to będzie zbyt intensywne, to możesz też zrezygnować z tej opcji i po prostu skrzyżować nogi. I kiedy już poczujesz, że jest wszystko wygodne, to zacznij odkładać tułów na wałku. Dłonie odłóż do boków, daj sobie chwilę na to, żeby ciało odnalazło się w pozycji. Niech rozluźnią się pachwiny, kolana. Może delikatnie dociśniesz stopy, szczególnie te zewnętrzne krawędzie do siebie, a potem rozluźnisz. Pozwól, żeby barki opadły, broda delikatnie ściągnięta do szyi. Jak masz jakąś gumkę, kucyk, to popraw. Przedramiona i łokcie są w kontakcie z podłożem. Wnętrza dłoni skierowane do sufitu. I jeśli czujesz, że masz dziś ochotę, to może delikatnie, tak jak rysujemy na śniegu aniołki, zaczniesz przenosić dłonie wyżej. Do takiego momentu, w którym nadal łokcie i przedramiona będą w kontakcie z podłożem. Jak zaczną się odrywać, to wróć. Wycofaj lekko. I poczuj, jak rozluźnia się twarz, rozluźnij czoło, policzki.
Zacznij obserwować przepływ oddechu, jak w tym ustawieniu ciała odczuwasz oddech. I znowu wróć uwagą do oddechu, odłóż dłonie na bokach żeber, tak żeby łokcie cały czas były podparte, czujesz tą dolną część żeber. Możesz delikatnie ją docisnąć dłońmi. Weź długi wdech, poczuj, jak żebra rozchodzą się do boku, a z wydechem pozwól, żeby żebra wracały do takiego swojego neutralnego ułożenia. I to powtórzymy jeszcze 4 razy. Wdech przez nos i długi wydech przez nos. Wdech przez nos i długi wydech przez nos. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Ostatni wdech w tej pozycji i wydech. I dalej staraj się już oddychać naturalnie. Możesz pomóc sobie dłońmi, unieść kolana wysoko, wyciągnij nogi, jeśli potrzebujesz, przeciągnij się w tej pozycji. I kiedy będziesz gotowa, przetocz się na wybrany bok, tak żeby zsunąć się z poduchy, z wałka, ugiąć nogi w kolanach, a następnie odpychając się od dłoni wędrujesz do pozycji siedzącej. Głowa jako ostatnia. I zajmij wygodną przestrzeń na macie. Usiądź tak, żebyś czuła komfort. Zacznij zataczać okrężne ruchy barkami do tyłu. Możecie coś tam przeskoczyć, to jest ok. Do przodu. Oczy możesz jeszcze przymykać. I unieś barki w górę, przenieś w tył i tak już zostań. I z wdechem rozłóż szeroko ręce, tak jakbyś chciała objąć kogoś bardzo, bardzo blisko, bardzo szeroko. I z wydechem zaokrąglając plecy, przenieś dłonie przed siebie, odłóż na barkach, przytul się do siebie. I tak jeszcze 2 razy. Wdech i wydech.
Ostatni raz wdech. I z wydechem przytul się do siebie, zostań tak przez chwilę, poczuj swoją bliskość, podziękuj sobie za to, jaka jesteś. I delikatnie może zacznij przenosić ciężar ciała na jeden pośladek do przodu, na drugi, lekko w tył, trochę tak kołysząc się w tym ustawieniu, czując temperaturę dłoni na barkach, jaki delikatny ciężar. Czuj, jak barki zaczynają się rozluźniać. Zatrzymaj to samo w drugą stronę. Rozluźniona twarz, rozluźnione czoło, zęby rozchylone. Twoja twarz skrywa też Twoje emocje, Twój nastrój. Więc jak masz taki ciężki okres, to tam pojawia się mnóstwo napięcia. Staraj się teraz jak najwięcej rozluźnienia wprowadzić na twarz. Zatrzymaj z wdechem, unieś ręce jeszcze raz, rozłóż szeroko, przenieś dłonie na barki i tak zatoczymy jeszcze okrężne kółka w jedną stronę i w drugą stronę. I zatrzymaj, wyciągnij dłonie do boku, wdech, z wydechem prawa ręka wędruje na podłogę, lewa dłoń wyciąga lewy bok. Staraj się skierować lewą łopatkę do pleców, przedramię w matę. Jeśli będzie ciężko, jeśli poczujesz, że odrywa się pośladek lewy, to wtedy wychodzimy trochę wyżej. I odłóż dłoń na potylicy, łokieć skierowany w górę, wdech, na wydech łokieć do przeciwnego uda. I wdech góra. Wydech do dołu. Do góry wdech. Z wydechem do dołu. Wróć do góry, łokieć, wdech, wyciągnij rękę, druga strona to samo. Aktywnie do centrum, z wydechem podeprzyj. I na razie wyciągamy dłoń daleko nad głowę. Lewe przedramię może w matę, prawy pośladek uziemiony. Wyciągasz prawy bok, tak jakbyś chciała sięgnąć gdzieś daleko. Pooddychaj. Może opadniesz trochę niżej. I wyciągnij dłoń wysoko, wdech, na wydech dłoń na potylicę. I jeszcze wdech, wyciągnij łokieć z wydechem, łokieć do uda. I wdech, góra. Wydech do dołu. Do góry wdech. Z wydechem do dołu.
I wyciągnij do góry wdech, wróć do góry, wydłużony tułów, wyciągnięty. I stąd sobie już powędrujemy od razu do pozycji dziecka, więc przejdź na kolana, stopy rozstaw troszeczkę szerzej, połącz duże palce stóp, pośladki przenieś w stronę pięt. Jeśli czujesz dyskomfort w tej pozycji, to możesz też ułożyć sobie kocyk albo taką cienką poduszkę pomiędzy udami a łydką. Wydłuż tułów, czoło oprzyj na macie. Dłonie są wyciągnięte daleko, daleko do przodu, a pośladki ciągną w stronę podłoża. Głowa podparta, oddech cały czas płynie. I tak spójrz pomiędzy dłonie, powędruj dłońmi jeszcze bardziej do przodu, jeszcze ściągnij pośladki w dół. Możesz unieść też nadgarstki, tak jakbyś chciała sięgnąć daleko, wyciągasz plecy, weź wdech i z wydechem puść dłonie w matę. I zacznij wędrować dłoń za dłonią do prawej strony. Lewy bark ściągnij w dół. Może lewa dłoń powędruje w prawą stronę, chcesz rozciągnąć cały lewy bok. I oddychasz. I wróć do centrum, wdech, wydech, druga strona. I tym razem ściągasz przeciwny bark, ten, który się wydłuża, z taką intencją, jakbyś chciała ściągać do maty. I wracamy dłoń za dłonią do centrum. Pozostań jeszcze w pozycji dziecka. Rozstaw dłonie szerzej niż barki i zroluj plecy kręg po kręgu do klęku podpartego, a następnie przynosząc barki w przód, puść miękko tułów do dołu. I tak sobie zostaniemy. Jedna dłoń idzie pod czoło, druga dłoń pod czoło, oprzyj czoło na macie. Pokołysz biodrami do prawej, do lewej strony. Pozycja krokodyla. Pozycja, w której możesz rozluźnić pośladki, puścić pięty na zewnątrz, pokołysać. I wyjdź na przedramiona do pozycji sfinksa, mostek skierowany w górę, wzrok przed siebie. Lekko odpychasz podłoże, grzbiety stóp do maty, tak żeby pępek nie leżał na podłodze. Chcesz go lekko podciągnąć. Oddychasz. Wdech. I z wydechem teraz przeniesiemy prawe kolano do boku, tak żeby prawa stopa została w linii z kolanem. Starasz się ściągnąć pachwinę w dół. Możesz chwilę pozostać, tak żeby ciało się przyzwyczaiło do tej pozycji. Pamiętajcie, że nic nie robimy gwałtownie.
Cały czas oddech płynie. I wychodzimy od prawego łokcia. Prawy łokieć idzie w tył. Tu możesz zostać, odpychasz się od lewego przedramienia. Jak czujesz, że jest ok, wyprostuj rękę. Może spojrzysz za prawą dłonią, ale równie dobrze możesz patrzeć do boku. Weź wdech i na wydech wsuń prawą dłoń pod lewy bark. Podeprzyj się lewą dłonią pod skronią, pooddychaj. Prawy bark staraj się ściągać w dół. Oddech cały czas jest z Tobą. I wracamy na przedramię do pozycji sfinksa. Prawa noga wędruje w tył. Rozluźnij biodra, pięty puść na zewnątrz, a potem delikatnie odepchnij się od podłoża i jesteś już w sfinksie, wzrok przed Ciebie, aktywne pośladki, grzbiety stóp do maty. I tak unieś prawą nogę w górę, w stronę pośladka. Lekko ciężar ciała na lewe przedramię, przyciągasz prawą dłonią stopę do pośladka. Lekko się odpychaj od maty lewym przedramieniem, patrz przed siebie. Chcesz rozciągać przód ciała, więc jak najwięcej tutaj jest aktywności, wydłużenia, wyciągnięcia. Pooddychaj. I powoli puść stopę. Wróć na przedramię. I tak przetoczymy się na Twój lewy bok. Czyli idziemy, lewa ręka idzie do przodu, przetaczasz się na lewy bok, dłoń wędruje pod głowę, tak żeby się po prostu podeprzeć. Przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej, przechwyć się za zewnętrzną krawędź prawej stopy i unieś nogę w górę. Jeżeli czujesz, że to jest zbyt intensywne, oprzyj głowę na ramieniu. Tylko unosisz nogę, noga nie musi być prosta, może być ugięta w kolanie. Oddychasz. Wdech i z wydechem ugnij nogę w kolanie, puść prawe kolano do maty, przetocz się na brzuch. Stopa się podpiera, tak żebyś przeszła sobie po prostu do leżenia. Prawa stopa wraca w tył. Wracamy na matę, jak z niej się zsunęłyśmy. I przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej. Rozluźnij plecy, barki, twarz. I tak przechwytując się za duży palec prawej stopy albo za zewnętrzną krawędź, przenieś na zewnątrz prawe kolano. Tak jakbyś chciała teraz rozluźnić pachwinę, poruszyć trochę biodro.
Lewa ręka może być na macie. Pięta wypchnięta do sufitu, kolano opada niżej. I ugnij lewą nogę w kolanie. Przenieś zewnętrzną krawędź stopy na Twój udo, oprzyj, przechwyć się pod lewym pośladkiem. I tu daj sobie chwilę na to, żeby prawe kolano powędrowało do boku. Lekko przyciągasz nogę do siebie, ale staraj się jednocześnie biodra ściągać w dół, tą górną część pośladków. Poczuj, że zaczyna się rozciągać zewnętrzna krawędź, że zewnętrzna strona prawej nogi, prawego pośladka. Pooddychaj trochę w to miejsce. Staraj się rozluźnić barki, ramiona. Jak czujesz, że głowa jest taka zadarta, to może sobie ułożysz zrolowany ręcznik pod szyję, lekko brodę ściągaj do szyi. I teraz możesz sobie tak delikatnie pougniatać tył uda, tą grupę kulszowo-goleniową i z wydechem na flex, wypchnięta noga, doprostuj ją na tyle, na ile to możliwe, a na wydech pójść w dół. I znowu wdech i wydech. Ostatni taki raz jednocześnie możesz ugniatać udo. I zatrzymaj się w pozycji jeszcze na chwilę. Staraj się delikatnie kolano skierować do boku, lekko przenieść środek ciężkości na lewą stronę. Może tam jeszcze troszeczkę poczujesz, że mocniej się ciało rozciąga po tej prawej stronie. I tak odkładasz stopę na macie. I teraz przenosimy prawą stopę do lewej strony. Możesz się złapać za piszczel, możesz też odłożyć rękę do boku, tak jakbyś chciała odstawić stopę. Prawe kolano patrzy w górę, prawa dłoń idzie na biodro delikatnie, możesz sobie pociągnąć to biodro w dół. A potem wyciągnij rękę do boku, spójrz za prawą dłonią. Rozluźnij barki. Stąd chcesz zdjąć jak najwięcej napięcia, jak najwięcej ciężaru. I wróć do centrum, rozpleć nogi, przytul kolana do klatki piersiowej, pokołysz do boków, do prawej, do lewej strony. Cały czas szukasz rozluźnienia w tułowiu, szukasz rozluźnienia w ciele, więc pozwalaj sobie też na takie intuicyjne ruchy. Zatrzymaj się, rozłóż kolana troszeczkę szerzej i zacznij zataczać okrężne ruchy kolanami. Zobacz, co czujesz w odcinku krzyżowym, w tej dolnej części pleców. Czy tam się może trochę rozmasuje, ten obszar może się rozluźni. I druga strona to samo.
Kolana w drugą stronę. Zatrzymaj, przechwyć się pod udami, ustaw stopy point i powoli unieś głowę w stronę kolan. Powoli, tak żeby rozluźnić barki, poruszyć pracę brzucha. Tak jakbyś się zwinęła jak kuleczka. Możesz się też przytulić za piszczel, jeśli tego potrzebujesz. I zacznij tak powoli przenosić ciężar ciała przód, tył, jak najmniej angażując nogi. I wejdź do pozycji siedzącej. I stąd, siedząc w siadzie skrzyżnym, przenieś tułów do przodu, wyciągając dłonie, pokołysz. Pamiętaj, że możesz zostać też wyżej. Staraj się akceptować ciało. Jest taki moment, kiedy odpuszczasz oczekiwania. Kiedy nic więcej od siebie nie chcesz, jak tylko i wyłącznie się rozluźnić, wyłączyć umysł. Na tyle, na ile to możliwe, akceptując to, że myśli będą przychodziły. I wróć do góry. Unieś kolana, rozstaw stopy szerzej niż biodra, przenieś dłonie w tył, mostek góra i z wydechem raz do lewej strony stopy. Pozwól na to, żeby kolano opadło, żeby nogi były szeroko. Wróć do centrum, wdech i wydech, druga strona. I tak jeszcze dwa razy na stronę. Stopy są szeroko. Zwróć uwagę na to, czy nie mają takiej ochoty powędrować do siebie. I wróć do centrum. Wracamy do pozycji dziecka. Ułóż się tak, żeby było Ci wygodnie. Oprzyj głowę, rozluźnij barki. I powoli zroluj plecy kręg po kręgu do klęku podpartego, a następnie puść biodra w dół. Ułóż się na macie w pozycji sfinksa. Przedramiona idą na matę, łokcie są mniej więcej pod barkami. Delikatnie odpychasz podłoże, grzbiety stóp na macie, pępek uniesiony, barki w dole. I cały czas oddychasz. Wzrok przed siebie. I teraz powoli odrywamy lewe kolano, przenosimy do lewej strony. Staraj się trochę rozpłaszczyć w tej pozycji, więc już masz taki moment na to, żeby może trochę ta lewa pachwina opadła w dół. Możesz coś poprawić w ciele, jak nie do końca jest wygodnie. Możesz pokołysać barkami, rozluźnić ciało.
I zatrzymaj się. Znowu patrzysz przed siebie, odpychasz podłoże przed ramionami. Wyobrażaj sobie, że ktoś Cię ciągnie za palce prawej stopy. Grzbiet stopy do maty. I od lewego łokcia wychodzimy w tył. Może tu zostaniesz, odpychasz się od prawego przedramienia, a może wyprostujesz rękę. Poddychaj do boku, wdech, wydech. I z kolejnym wydechem zanurkuj lewą dłonią pod prawym barkiem. Odłóż skroń na pięści, na dłoni, na macie, tam gdzie Ci wygodnie. Staraj się ściągać lewe ramię w dół, żeby nie było gdzieś tam przy uchu. Poddychaj do brzucha, ciało jest całkowicie rozluźnione. Niczego od niego nie oczekujesz. I wracamy do góry. Na przedramiona. Wróć stopą w tył. Zrelaksuj pośladki. Możesz sobie wejść do pozycji krokodyla, podeprzeć czoło, puścić pięty w tył, w dół, w bok. I wróć do sfinksa, aktywne ciało, stopy, tak jakby Cię ktoś pociągnął za palce point i unieś lewą nogę, na razie rozluźnij pośladek, odepchnij się od prawego przedramienia, przenieś środek ciężkości na prawą stronę, przyciągnij lewą nogę. Zwróć uwagę na to, czy kolana nie rozjeżdżają Ci się nadmiernie do boku. Raczej starasz się je zbierać do siebie na tyle, na ile to możliwe. Patrzysz przed siebie, odpychasz przedramię, bo chcesz poczuć rozciąganie uda lewej nogi. Wdech i z wydechem rozluźnij. I teraz przetaczamy się na prawy bok. Możesz się podeprzeć przed ramieniem, możesz wyciągnąć rękę do boku. I tak, przytul kolano do siebie, przechwyć się za zewnętrzną krawędź stopy lewej i wypchnij piętę w górę na tyle, na ile to możliwe. Możesz patrzeć przed siebie, możesz patrzeć w stronę stopy, możesz ugiąć nogę w kolanie, jak czujesz, że ciągnie. Ma być Ci przyjemnie w tej pozycji. Masz poczuć delikatną aktywację ciała. Wdech i z wydechem uginasz nogę w kolanie i wędrujesz na plecy. Kolano możesz sobie opaść na matę, tak żebyś znowu poczuła komfort. Przytul lewe kolano do klatki piersiowej, pozostań przez chwilę, rozluźnij barki, ramiona. Zwróć uwagę na to, co się dzieje z tyłu głowy.
I lewe kolano wędruje w bok. Łapiesz się albo za duży palec, albo za zewnętrzną krawędź stopy. Można też z tej perspektywy nad kostką. Zostań w pozycji, prawą rękę odłóż na biodrze albo na podłodze, tak żebyś czuła, że jesteś równomiernie rozłożona. Nie przechylasz się na lewą stronę, to bardziej pachwina, biodro się otwiera, trochę przywodziciel pracuje, odpuszcza. Cały czas oddychasz. Przymykaj oczy. Staraj się wczuć w to, co czuje Twoje ciało. I powoli puść stopę. Odłóż lewą stopę na prawym udzie. Stopa jest na flex. Unikaj wygięcia w kostce. Tego nie chcemy. Chcemy mieć tutaj wypchniętą piętę, żeby nie było takiego załamania w kostce. Przechwyć się pod prawym udem. Zatrzymaj się w pozycji. Ta pozycja lubi czas. Lubi, kiedy w niej jesteście przez chwilę. Dociera dosyć głęboko w ciele, więc możesz też zwrócić uwagę na to, co się dzieje po lewej stronie teraz. Zauważ, jak było na tamtej, jak jest teraz. Po prostu to zauważ, nie oceniaj. I teraz dodamy sobie pracę prawą nogą, czyli znowu możesz delikatnie pougniatać wnętrze, tą stronę tyłu uda, kulszową, stopa flex i wdech, wypychasz nogę górę. Cały czas możesz ugniatać. I na wydech powoli opuszczasz. I jeszcze takie dwa razy. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech i z wydechem puść. Już zostań w takim normalnym układzie. Może lekko przeniesiesz ciężar ciała na prawą stronę. Parę milimetrów, tylko środek ciężkości się trochę zmienia. Jest na prawym pośladku. Może lewy jeszcze odpuści trochę. I stąd odłóż prawą stopę na macie. Cały czas jesteś w tym ustawieniu ciała, w którym wcześniej byłaś. Przetocz lewą stopę na prawą stronę. Możesz przytrzymać się za piszczel, tylko nie ciągnij za kostkę. Chwilę zostań może z lewą dłonią jeszcze na biodrze. Poczuj, jakbyś delikatnie chciała ściągać to biodro w dół. A kolano patrzy w górę, a stopa jest odłożona na macie.
I może wyciągniesz lewą rękę do boku, rozluźnisz bark, spojrzysz za lewą dłonią albo w stronę sufitu. I wróć do centrum ze swoją <laughs> konstrukcją, rozpleć ją, przytul kolana do klatki piersiowej i znowu ta chwila dla Ciebie. Możesz albo pokołysać do boków, albo możesz zatoczyć okrężne ruchy na zewnątrz, do środka.